Dzień dobry. Póki forma trwa, trzeba spróbować czegoś innego. Dosyć mały zbiornik połączony z naprawdę dużą żwirownią. Nigdy tutaj nie wędkowałem, nie mam pojęcia, czy są tutaj ryby. Wszyscy wędkarze siedzą na dużej wodzie. Na tym mniejszym zbiorniku jest tylko jedna osoba. Przesmyk pomiędzy zbiornikami ma jakieś piętnaście metrów długości i cztery pięć metrów szerokości. Czy są tutaj ryby? Nie wiem, ale te grążele wyglądają po prostu genialnie. Na sto procent lewa wędka będzie gdzieś w okolicy grążeli i chcę zobaczyć, czy jest tam jakiekolwiek życie, bo nie ma żadnego oczka na wodzie, przynajmniej nie w tamtej okolicy. Zacznę od małej przynęty, różowego mikrona. Właśnie straciłem jednego białego, przykro mi. Nie klipuję się na starcie, bo jeżeli nic się nie będzie działo na samym końcu grążeli, to będę się powoli zbliżał w moją stronę. Może gdzieś po drodze będą jakieś ryby. Kawałek od nich, ale trzymam wędkę w lewą stronę, więc prawdopodobnie spadnie to przy samych grążelach. I do tego łowienia wziąłem wędkę dystansową cztery dwadzieścia. Chodzi mi głównie o to, żebym mógł naprawdę daleko sięgnąć, gdyby te ryby wpływały w grążele, o ile tam są ryby, bo tego jeszcze nie wiemy. Na drugi kij tak słodko jak się tylko da, klasycznie pomarańczowe candy. Pomarańczowe, jest bardzo mocne słońce. O, już myślałem, że to ryba. O ty! <laughs> I tutaj, w okolicach środka wody. Z lewej strony, czyli przy grążelach, obstawiam, że z dwa i pół metra, na prawej wędce minimum cztery. Ciężkie się trafiło, byłem pewien, że ta zatoka jest znacznie płytsza, a z uwagi na dużą głębokość tych ryb rzeczywiście może tutaj nie być, albo mogą pływać przy powierzchni, ale wszystkiego się dowiemy. Niewędkarska godzina, jedenasta dwadzieścia trzy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekawe, czy trafi się amur. <laughs> Szansa chyba zerowa, ale próbować warto. Zobaczmy trochę dalej tym kijem, bo pierwsze trzy rzuty bez ocierki. Ale głęboko. Hu, hu, hu. Nadal nie widziałem nawet jednego śladu życia, ale to o niczym nie świadczy. Te ryby po prostu mogą być gdzieś głębiej. O! Zeszła. Możesz ty. Od razu w zaczep. Uuu, szkoda. Oj, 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 ale było branie, to już dużo. Nie wyglądało to co prawda zbyt imponująco, ale branie to branie. Tutaj jednak mam szczytówkę cztery, pięć ozów. Zgięła się przyzwoicie. Przy grążelach zdecydowanie to powinna być mała przynęta, tak długo jak nie męczy mnie drobnica, więc zakładam to samo. Mały, różowy mikron.
Coś mamy spod tych grążeli. Nie wiem, jakie duże, ale wydaje się takie przeciętne dosyć. Ale przy takich grążelach to może być wszystko, to jest najciekawsze. Nigdy nie złowiłem na tej wodzie lina. Może, może? Bo ryba niepotężna. Ale branie takie nawet. Byle nie karaś, nie? No mały glutek, ale <laughs> niepotężny nic a nic. Ale śmieszny karpik jest tak samo wysoki jak długi. O, kulkę mi zabrał. Niemiło. Przed chwilą ją widziałem. Niezbyt potężny się trafił. Niech zasuwa. A pa gościu. Taki mały karpik, a przesunął ramię. Nieładnie. U, przy samych grążelach. To musi zadziałać. W okolicy środka wody nie miałem nawet jednej ocierki. Przy grążelach się od czasu do czasu zdarzają, więc prawy kij spróbujemy położyć w innym miejscu. Musiałem tu spróbować. Płytko nie jest. Ciekawe, czy będą ryby. A na drugim kiju zaczep do bingo. I nie puści chyba. O, to jest żyłka. Bankowo. sto procent to jest żyłka. Udaje się wytargać powoli. O, teraz puściło. Ale to na pewno była żyłka. To troszkę dalej jednak od tych grążeli, skoro są tam żyłki pourywane. Tak będzie trochę bezpieczniej. O! Pół minuty po rzucie. A jednak te grążele to był dobry pomysł, ale rybka nieduża. No, bardzo jestem ciekaw, czy gdzieś pomiędzy nimi trafimy coś lepszego. O, bo tutaj idzie. Uuu, za łatwo zdecydowanie. Będzie coś małego. O, ależ glutek. Co jest? Nie no tak, to nie, to jednak trochę większe ryby bym <laughs> chciał łowić po ostatnich sukcesach. Zasuwaj. Musi tu być coś większego. O, zobaczyłem pierwszy spław. Gdzieś pomiędzy małymi rybami musi się trafić jedna większa. Znaczy, taką mam nadzieję. I oczywiście na amura, bo jedenasty w tym sezonie brzmi uczciwie. Prawy kij nie działa, w związku z tym moja ulubiona taktyka. Im dalej rzucisz, tym więcej złowisz.
Pod same trzcinki z drugiej strony. O, i natychmiast coś stamtąd. Czy to jest ryba? Czy... Nie, ryba. Po prostu nie mogę dopiąć zestawu. Ryba, tak? O, żeż ty się chyba nieduża trafiła. Na pewno nie jest duża. Mam nadzieję, że na tej małej części zbiornika zdarzy się też coś lepszego. O, spadła jeszcze. Ale to było coś malutkiego. Obstawiam, że wzdręga. Przesunę jeszcze kawałek ramię, żeby zwiększyć kąt. Przy okazji postaram się nie przesunąć drugiego zestawu. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Może teraz kawałek dalej od trzcin. Nie umiem. <laughs> Wpadło prawie identycznie. O, już jest branie. O, żeż ty, zahaczyłem wędką o wędkę. I już nie ma, czyli same wzdręgi. O, ciężkie się trafiło dzisiaj. W takim razie jestem zmuszony coś zmienić na tej wędce. Nie za bardzo jeszcze wiem co. Odwróciłem podpórkę. Spróbujemy trochę bardziej w prawo. I znowu z okolica środka wody. Nie ma tu większych różnic głębokości. Po prostu zobaczę, co się wydarzy. Mnie najbardziej interesuje to, czy pojawią się ocierki. Jeżeli się pojawią, to znaczy, że gdzieś po drodze są jakieś ryby. Wzdręg łowić nie będziemy. Tyle to nie. Nie ma się co oszukiwać, nie dzieje się za wiele. Spróbuję trochę uatrakcyjnić mój towar. Dodam trochę płynnego pokarmu, ananas brzoskwinia. To bardzo szybko zmienia zapach mojego peletu na bardzo, bardzo słodki. A mam tutaj pelet Black Flame plus Dynamic Corn pół na pół mniej więcej. Jeszcze tylko to jakoś wymieszać. I trzeba pamiętać, żeby to przed użyciem bardzo dokładnie wstrząsnąć, tak żeby się zrobił z tego po prostu płyn. Profesjonalne wędkarskie mieszadło. Może duża ilość zapachów trochę pomoże. Od razu zdecydowanie ładniej pachnie. O! Chyba coś lepszego trochę? Czy nie? Początek lepszy. Znowu grążele oczywiście. Może i nie takie lepsze. Ale ryba numer trzy z takiego dziwnego miejsca. Prawą wędką zacząłem bardzo mocno rotować i co rzut posyłam ją w trochę inne miejsce z nadzieją, że w końcu gdzieś trafię. Chociaż mam też plan B. Chociaż nie glut. Oj, oj, chyba nie dużo lepiej się trafiło. Zdarzyło mi się już w życiu łowić trochę większe karpie. Zmieniłem co prawda przynętę. Trochę większa, mały twisterek. Ale gościu, tak, tak to nie. Trochę większe byśmy chcieli.
Ty wyglądasz jak pokarm dla szczupaka. Hop. Chyba nie najłatwiejsze miejsce się wylosowało. A ty, karpiku, do domu. Nie wiedział, co zrobić przez chwilę. Wcale mu się nie dziwię. Zobaczmy trochę bliżej. Ależ tam drobnica doskoczyła. Niedobrze. Po ostatnich sukcesach jestem trochę zdegustowany tym, co się tutaj dzieje. A mówiąc zupełnie poważnie, mam nadzieję, że uda się trafić coś ciekawego. Mówiłem, że mam plan B, ale dam sobie jeszcze chwilę na ten prawy kij, bo jeżeli zacznę ten plan realizować, to już będę związany tylko z jednym miejscem, którego raczej do końca łowienia zmienić nie będę mógł. O, zaraz po przerzuceniu znowu. O coś walczy, lekko bardziej. Co te samoloty się tak rozlatały dzisiaj? Prawym kijem nadal szukam, próbuję, rzucam w różne miejsca, ale nadal bez efektu. Zobaczmy, co tym razem z grążeli. Tutaj coś bąbluje przede mną, zaraz tu położę jeden zestaw. Z ciekawości, co to jest. No chyba, że ta ryba mi tam przejedzie, przejechała. Co ty? A po co? Tylko nie mały kar... Co jest? Czwarty taki sam maluszek. To się zaczyna robić niepokojące. A gdzie są te większe ryby? Zasuwaj, gościu. Oj, maluszki, maluszki, a gdzie te wielkie kabany z tej wody? Tutaj są nawet jesiotry. Złowiłem kiedyś chyba jednego, a może nawet dwa. Chyba dwa. Co prawda mój karpik spłoszył tę rybę, ale i tak spróbuję tutaj położyć zestaw. Zobaczymy. Niczym nie ryzykuję. Jak mam łowić tak małe karpie, to warto spróbować zrobić coś jakkolwiek innego. Na blisko nic, rzuciłem trochę dalej. Coś próbuję. O, jest, jest. O, jak to będzie piąty mały karpik, to chyba oszaleję. Oby nie. Ale walczy dosyć podobnie. Ojoj. No nie mów. O, chociaż karaś. Tyle dobrze. O ty! <laughs> Nie zdążyłem go pokazać. Czmychnął. Ale maluszek, koło dwudziestu. To by było bardzo fajne łowienie, ale na przykład na bata, a niekoniecznie na ciężki, dystansowy feeder. Prawy kij cały czas bez ocierki. Tam chyba po prostu nie ma ryb, a wszystkie są o tu, przy grążelach, tylko takie nie za wyjątkowe się trafiły. Człowiek się zbliża do planu B i od razu branie.
Spadła, nie spadła? Nie spadła. Z jakiegoś powodu te ryby natychmiast odpływają od grążeli. W sumie to fajnie. Nie będę ich tracił dzięki temu. Tylko takie niezapotężne są, nie? Tak trochę im brakuje. Czuję gluta? Jak nic. Tak jest. <laughs> Co się dzieje? Piąty glut, ale to są malutkie ryby. Nie wiem, czy z całego zbiornika te maluchy się spłynęły tutaj, czy chodzi o coś innego, ale jest to trochę zaskakujące. Już od dosyć dawna na lewym kiju łowię na twistera halibutowego. Chodziło mi o to, żeby ta przynęta była chociaż trochę większa, bo zdarzały mi się jakieś szarpnięcia, wzdręk, płotek, nie wiem co tam jest. Ale szarpało, teraz już nie szarpie. Piąty glut. Kto to widział? Znaczy, nie wiem czy glut, to już chyba kanapkowe, jakoś tak to było. Po ostatnich sukcesach to tak nawet nie przystoi. Potrzebne coś większego. Plan B, ale najpierw o co z nim chodzi. Po ostatnim łowieniu na spławik zostało mi trochę zanęty. Mam tutaj truskawkę zmieszaną z wanilią pół na pół i całkiem sporo kukurydzy konserwowej. Z prawej strony mam grążele. No chyba spróbujemy, bo nie mam innego pomysłu na ten prawy kij, na lewym sama drobnica. Tak to nie. Ulepiłem tych kul dużo, trochę się rozpadają, bo to było bardzo przemoczone, ale o to chodzi, niech to zachmurzy i mam nadzieję, że wpłynie tutaj coś jakkolwiek ciekawego. Może trzy wystarczą? Nie ma co przesadzać. Mam ulepione jeszcze... O, dwie, ta się rozpadła. Niechcący. Dobra, reszta niech zaczeka. Jeżeli coś się będzie działo, będę miał coś na donęcenie. Jeszcze tylko ręce domyć. Kładziemy tam zestaw na pół godziny i zobaczę, czy wydarzy się cokolwiek. Zobaczmy, czy nęcenie zadziałało. Pół godziny nie przerzucam tej wędki. Z całą pewnością ta zanęta mocno zachmurzyła. Pytanie tylko, czy gdzieś w tej okolicy są jakieś sensowne ryby. Na tej wędce do tej pory nawet jednej ocierki. Nie, nie podoba mi się to. A tak się bawić nie będziemy. Trudność holu tej gałązki była porównywalna do trudności holu tych dotychczasowych karpi. Ale gałązek nie chcemy. Na prawej wędce póki co bez ocierki. Mam wrażenie, że tych ryb tu po prostu nie ma. Są tylko z lewej strony i to takie nie za duże. Chociaż jest niewykluczone, że gdzieś w tych grążelach siedzą naprawdę duże ryby.
Natychmiast po przerzuceniu. Proszę, żeby to była jakaś większa ryba i płynęła do nas. Przecież tu nie mogą być tylko małe ryby. Na tej wodzie łowiłem. Dawno, bo dawno, ale całkiem spore. Nawet wielkie karasie były fajne. Trochę za nimi tęsknię już. No nie wytrzymię. Szósty glut. Co tu się <laughs> dzieje dzisiaj? Oj, gościu, gościu. Oż ty, przelobowałem cię nad podbierakiem, niechcący. Uff, wypiął się w podbieraku, chociaż tyle. Ale sami zobaczcie na to, przecież to jest szósta taka ryba? Coś niesamowitego. Skąd one się tam wzięły? Trudne się trafiło, wiem, ale jest to dosyć zaskakujące. Niestety moja druga wędka nadal nie działa. Mam nadzieję, że jest to miejsce, w które będzie szansa na dużą rybę dzięki temu. Nie ma ocierek, więc póki co nie ma tam zupełnie nic, prawdopodobnie. No tak, haczyk w podbieraku, klasycznie. I rzut po gluta. Hm, czuję gluta. <laughs> Nie, niesamowite. Znalazłem gniazdo glutów dzisiaj. Może to i by była jakaś zabawa ciekawa, na bata albo czymś takim, a niekoniecznie kijem do stu dwudziestu gramów, ciężką dystansówką. Glut? No, karaś, odmiana. Można przynajmniej podbieranie poćwiczyć. Jest taki ciężki, że nawet siatki w podbieraku nie zagina. Potężne ryby się trafiły. To rzut po mini karasia. Może ktoś ma jakieś pomysły, co zrobić? Coś trzeba zmienić, ale nie za bardzo wiem co. Pan z drugiej strony się zawinął. Chyba się nie działo za dużo. A przynajmniej nie widziałem, żeby holował cokolwiek. Już się bałem, że jest branie na lewym kiju, ale na szczęście nie. Tak, bałem się, bo ile można tych małych ryb złowić? Człowiek by chciał coś większego. O rany, chyba była ocierka na prawym kiju. Pierwsza. Chyba, bo już mi się w oczach mieni. Nic się nie wydarzyło od godziny, nawet na lewym kiju odpuściły te małe ryby. To nie oznacza, że ta ryba musiała być w moim łowisku, mogła przepływać w toni pomiędzy moim łowiskiem a moją wędką i gdzieś zaczepić o żyłkę. Ale jest to już jakiś znak, że cokolwiek w tej okolicy się pojawiło. O! Nie wierzę! Ryba tu! Niemożliwe! Spokojnie, drugą wędkę odłożyć. A to wydaje się nie takie wcale małe. Uuu. Może być największa ryba zawodów. Tylko nie ma zawodów, nie? Siedzę sam, ale nie będzie to chyba taki glutek. Czyli jednak to nęcenie jakoś zadziałało i ocierka dobrze pokazała, że coś się wydarzy. Przerzuciłem tę wędkę dwie minuty temu. O, tak, szybko się poddała. O, zielsko było na ży... Ech, jak nie idzie, to nie idzie, nie?
Gniazdo małych rybek. Hop. Oszty. A mycie. Potężna ryba numer kolejna. Idź sobie, gościu, idź. Wyglądało to obiecująco, ale po prostu zgarnął kawałek zielska. Kończy mi się towar i zastanawiam się, czy dorabiać. Czy to ma sens, ale przecież się nie poddam bez sensu. Mimo że nie dzieje się za wiele, to i tak postaram się coś z tego dnia wyciągnąć. Powiedzenie, że nie dzieje się za wiele, jest trochę błędne, bo dzieje się, tylko nie to, co bym chciał. Skoro towar się kończy, warto by było pokazać, jak przygotowuję tę mieszankę. Mieszam mniej więcej pół na pół pelet Black Flame. Na oko, wiadomo. I do tego samego pojemnika z sitkiem dosypuję Method Mix Dynamic Corn. Mniej więcej tyle samo co peletu. Z całą pewnością lepiej by to było robić osobno, ale w ten sposób również działa. Teraz zostawiam to na minutę do dwóch, mniej więcej. Czas minął i teraz bardzo ważne, dokładnie to odsączyć. Jak najwięcej tej wody musi wykapać, bo sam Method Mix absorbuje jej bardzo dużo. Woda stąd już niepotrzebna. Żeby nadmiar wody wyciekł z tego, zostawiam to lekko pochylone na sitku na jakieś dziesięć minut i za dwadzieścia minut można towaru już normalnie używać do łowienia, tylko fajnie by było zamieszać. A moje wędki nie działają, nawet te malutkie ryby przestały brać. Może to pomoże. Już nie mam co zrobić z tą zanętą, tak czy inaczej. Pojawiły się chmury, może dzięki temu pojawią się też ryby. Nawet tego nie zbijam, niech to chmurzy. Nawet grążele odpuściły, chociaż z tych grążeli złowiłem. No podejrzewam, że w okolicach dziesięciu ryb. Może trochę dalej. Nikogo nie ma. Mogę rzucać w sumie gdzie chcę. Oby w końcu się coś ruszyło, bo nie fajnie jest. Nie, nie podoba mi się. Niemożliwe. Coś się dzieje na prawym kiju. I po robocie. Wyglądało jak wzdręga. O, nawet jakaś drobnica się pokazuje. Ale mam wrażenie, że te większe ryby nas niestety opuściły. Spędziłem tutaj troszkę ponad osiem godzin i przez ostatnie cztery nie miałem nawet jednej ocierki. Czy z prawej, czy z lewej. Próbowałem też ze środka, przerzucałem na drugą stronę, zobaczyć, czy gdzieś te ryby przepływają. Zupełnie nic. Najprawdopodobniej te ryby stąd po prostu wypłynęły albo popłynęły dalej w prawo, albo w lewo na duży zbiornik. Ciężko powiedzieć, ale tutaj raczej ich nie było, skoro cztery godziny bez ocierki. Myślę, że to był po prostu ciężki dzień i te małe ryby po prostu muszą cieszyć. Była jeszcze jedna osoba, o tam naprzeciwko, pan po trzech godzinach zjechał bez dotknięcia.
Ja w tym czasie również nie miałem nawet jednej ocierki. Mówi się trudno, ale tych ryb tam koło dziesięciu ostatecznie było. dziesięć karpi to przecież nie brzmi źle. No wiem, nie, nie największe były, ale ryba to ryba. Dzisiaj musi być. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.